Zaliczone?
Zaliczone.
Kochani, dzisiaj zabiorę Was na plac manewrowy, w miejscu, gdzie będziecie zdawali egzamin państwowy. Eee, kurs prawa jazdy kategorii C. Pokażę Wam, jakie manewry będziecie musieli wykonać. Eee, zobaczycie, czy to skomplikowane, czy to trudne eee, i w ogóle z czym to się je. Bez przedłużania. Zapraszam.
Szczegółowe informacje i wskazówki przekaże Wam instruktor podczas kursu. Ten materiał to jedynie przegląd części egzaminu. Do jego zdania niezbędna jest zarówno wiedza teoretyczna, jak i umiejętności praktyczne. I jesteśmy już na miejscu i od razu wsiadamy do naszej poldkowej ciężarówki. Pamiętajcie, że już sprawdziliśmy stan techniczny pojazdu i przygotowaliśmy się do jazdy. Pierwszym manewrem, który musimy wykonać, to jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. To zadanie nie różni się zbytnio od tego, które znamy z egzaminu na kategorię B. No ale dobra, co robimy? Uruchamiamy silnik i włączamy światła odpowiednie do warunków. Najlepszym wyborem na egzaminie są światła mijania. Instruktor już Wam powie dlaczego. Przed ruszeniem upewniamy się o możliwości jazdy i oceniamy sytuację wokół ciężarówki. Ruszamy płynnie i jedziemy wyznaczonym pasem ruchu. Zatrzymujemy się jedynie w wyznaczonych miejscach. Zadanie powtórzymy, jeżeli dotkniemy linię, nie zatrzymamy się w wyznaczonym miejscu, nie włączymy odpowiednich świateł albo nie upewnimy się o możliwości jazdy. Egzamin od razu zakończy się dla nas oceną negatywną, jeżeli przekroczymy linię wyznaczającą pas ruchu lub gdy uderzymy w pachołek lub nie wykonamy prawidłowo zadania w dwóch próbach. Jazda pasem ruchu jest obowiązkowym zadaniem, które na pewno będzie na egzaminie praktycznym, więc warto się do niego porządnie przygotować. Co dalej? Losujemy jeden rodzaj parkowania. Na co możemy trafić? Już Wam pokazuję każdą opcję.
Parkowanie skośne, wjazd przodem, a wyjazd tyłem. No to jest chyba najprostsze parkowanie na egzaminie. Musimy pamiętać o wjechaniu pod odpowiednim kątem, żeby nie uderzyć w słupki na początku. Przy wyjeżdżaniu też musimy mieć na uwadze, bo łatwo zahaczyć przodem ciężarówki. Czy musimy wspominać o używaniu kierunkowskazów? Mam nadzieję, że nie, bo na egzaminie, tak samo jak normalnie w ruchu drogowym, mamy obowiązek ich używać. Przy cofaniu nie możemy przekroczyć poziomej linii. To wszystko i lecimy do kolejnego parkowania. Parkowanie prostopadłe, wjazd przodem, wyjazd tyłem, czyli tak samo jak w poprzednim parkowaniu. To kolejne parkowanie na naszej liście. Wjeżdżamy przodem, wyjeżdżamy tyłem. Jest to bardzo podobne zadanie do poprzedniego, jednak większy kąt może na początku być dla kursantów bardziej wymagający niż przy parkowaniu skośnym. Tutaj też pamiętaj o kierunkowskazach. Przy wyjeżdżaniu nadal uważamy na słupki i poziomą linię, której nie możemy przekroczyć. Zadanie nie jest czarną magią. Jak najbardziej możemy się go nauczyć bez żadnych problemów. Natomiast na kursie w Poldku już się dowiecie, jak to zrobić, żeby naprawdę było to dla Was coś łatwego. To co? Przechodzimy do kolejnego parkowania. Zerknijcie. Znowu mamy parkowanie prostopadłe, ale tym razem wjeżdżamy tyłem, a wyjeżdżamy przodem. No i ta wersja parkowania dla niektórych może okazać się dość sporym ułatwieniem, ponieważ po pierwsze łatwiej jest zakręcić ciężarówką i wjechać w stanowisko, a po drugie przy wyjeżdżaniu lepiej widzimy poziomą linię, na którą nie możemy najechać. Tak, zgadliście. Tutaj również pamiętamy o używaniu kierunkowskazów. Zobaczmy, czy Darkowi uda się poprawnie wyjechać i przechodzimy do kolejnych parkowań.
Parkowanie równoległe i tutaj jest tylko jedna opcja. Wjazd tyłem, wyjazd przodem. Jest to moje ulubione parkowanie. Dlaczego? Bo prawdopodobnie jest też najtrudniejsze ze względu na gabaryt pojazdu, który dopiero poznajemy. Jeżeli mieliście jedynie styczność z osobówkami, to tutaj będzie spory przeskok. Na szczęście po kilku próbach powinniście sobie świetnie z tym zadaniem poradzić, więc to nie jest jakaś czarna magia. O czym musimy pamiętać? <laughs> Oczywiście o kierunkowskazach, ale jest ważniejszy element, albo równie ważny. Nie możemy najechać na krawężnik. Lecimy do ostatniego zadania na placu manewrowym. Jeżeli prawidłowo wykonaliśmy wszystkie poprzednie zadania, to czeka na nas ostatnie ruszanie z miejsca na wzniesieniu. Jest to zadanie przyjemne i proste, bo identyczne jak na kategorii B. Wykonuje się je dość często, jeżeli jeździmy samochodem, więc nie ma tutaj żadnych niespodzianek. Nie możemy się stoczyć, musimy ruszyć płynnie i to tyle. Jeżeli zadanie wykonaliśmy prawidłowo, to wyjeżdżamy na jazdę w ruchu drogowym.
I to wszystko na dzisiaj. Kochani, pamiętajcie, zostawcie coś po sobie tam na dole, żebym wiedział, że Wam się podoba i że chcecie tych materiałów więcej, żebym mógł je produkować dla Was, bo ja dla siebie tego nie robię, tylko dla Was. Więc dziękuję Wam za uwagę i do zobaczyska w następnym odcinku. Na razie.